Czy jeszcze kiedyś piesi będą mogli swobodnie przechodzić chodnikiem w pasażu przy ulicy Piłsudskiego, tak jak to niegdyś bywało? Z dokumentów, jakimi dysponuje Urząd Miejski, a konkretnie z wyroku sądowego ustanawiającego służebność przechodu, wynika, że tak. Jednak właściciel prywatnej spółki, do której należy obecnie budynek, w którym znajduje się pasaż, na razie nie wykonał wyroku. Pomimo iż miasto zgodnie z tym wyrokiem zapłaciło mu trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych tytułem zadośćuczynienia za udostępnienie pasażu pieszym. Ba, nawet wykonano już pewne prace związane z dostosowaniem przejścia dla ruchu. Sytuację wyjaśnia zastępca prezydenta Bielska-Białej Lubomir Zawierucha.
Zadanie, w, w ramach którego y, chcieliśmy przywrócić ten pasaż, <clears throat> już trwa trzeci rok. Wykonaliśmy y, wszystkie te części, które dotyczyły drogi i chodników, czyli y, z obu stron do tego y, pasażu chodnik jest doprowadzony. <clears throat> Natomiast no, nie mogliśmy w ramach tej inwestycji przeprowadzić remontu i przejęcia samego pasażu, dlatego wystąpiliśmy z wnioskiem. Najpierw chcieliśmy się z właścicielem, czyli z firmą Prestige, dogadać, no ale nie było możliwości. Zatem zwróciliśmy się do sądu rejonowego w Bielsku o ustanowienie służebności. Otrzymaliśmy tą służebność wyrokiem sądowym. Od października zeszłego roku ta służebność jest już ostatecznie zatwierdzona przez sąd, ostateczna. Sąd nakazał miastu tytułem jednorazowej zapłaty wypłacić kwotę. Ta kwota jest znana, to jest ponad trzysta siedemdziesiąt tysięcy. Taki był wyrok sądu. I jednocześnie było napisane w postanowieniu sądowym, że do dwóch tygodni od uprawomocnienia się decyzji sądu mamy tą kwotę wpłacić. Wpłaciliśmy w terminie. No i chcieliśmy przystąpić już do samych prac, bo tam też trzeba prace remontowe w tym pasażu zrobić, żeby go przywrócić wreszcie, bo przecież on funkcjonował lata, lata temu także. No ale niestety nie dostaliśmy <clears throat> zgody od właściciela, od firmy Prestige <clears throat> na demontaż kraty, która jest od strony ulicy Cyniarskiej. No i w związku z tym, no nie chcąc wchodzić na grunt siłowo, złożyliśmy <clears throat> wniosek do sądu rejonowego. Wniosek został złożony w styczniu tego roku o spowodowanie ściągnięcia tej kraty. Pierwszy termin posiedzenia sądu, <clears throat> przepraszam, był wyznaczony na lipiec tego roku, no ale dostaliśmy niedawno pismo z sądu, że na wniosek adwokata firmy Prestige termin ten został przeniesiony na październik. No, miejmy nadzieję, że na tej październikowej, czyli w rocznicę od uprawomocnienia rozprawie, dostaniemy prawo odkręcenia dwóch śrub <laughs> i wykonania prac związanych z remontem i udrożnieniem tego pasażu.
Czyli właściciel wziął pieniądze i nadal nie udostępnia tego pasażu, tak?
Tak, no a my boimy się siłowych rozwiązań, dlatego że moglibyśmy się wtedy narazić na jakieś postępowania odszkodowawcze, więc chcemy zrobić wszystko zgodnie z prawem, no ale to niestety wymaga y, czasu. Y, no a tu jest niebezpieczna sytuacja jednak, bo ludzie chodzą tym skrótem, y, w zasadzie przez bezpiecznik taki półmetrowy, bo tam nie ma chodnika, no ryzykując życiem, a jednocześnie mandatem, bo tam bardzo często Straż Miejska czy policja stoją i, no, no i po prostu ludzie muszą płacić mandaty.
Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze.
Próby takiego dogadania się to już jest tradycja trzyletnia. No to już tych rozmów było całe mnóstwo, ale tutaj padały tak kosmiczne kwoty, że, że no, nie było sensu w ogóle rozmawiać przy tak, tak bajońskich kwotach. Zatem zdecydowaliśmy się na rozstrzygnięcie sądowe, a i tak według naszej wiedzy ta kwota, która została na, zasądzona, jest kwotą bardzo wysoką, nawet jak na polskie warunki.
A czyli można powiedzieć, że właściciel żąda wyższej kwoty, tak, za to udostępnienie?
Tak, właściciel żąda gdzieś kwoty milion pięćset tysięcy. Jednorazowo, tak, tak.